Witam, a na dzisiejszym odcinku, na dzisiejszym odcinku umieram. E, na dzisiejszym odcinku gramy... Mm, mm, kim by tu sobie zagrać? Zagrajmy medykiem. Tak o. E, ponieważ... E, ponieważ nie wiem. Mm, ponieważ medyk jest naprawdę dobrą postacią. sto siedemdziesiąt jeden obrażeń. Skauta. To naprawdę duża liczba obrażeń. E, <laughs> chyba jednak zostanę mainem ska- e, medyka. E, to był strzelający żołnierz. Albo i nie żołnierz. Nie wiem. Nie widziałem, bo widziałem tylko rakiety, a te rakiety to wcale nie musiał być żołnierz. To mógł być e, Oculus. O kurde, zabił mnie właśnie Gakor, bo z nim mam pojedynek od ostatniego odcinka. Jak pewnie o tym wiecie. E, piszemy sobie R T D. Możemy skakać, proszę bardzo, możemy skakać. Jump X O, X D, przepraszam. Mm. To jest chyba ta osoba, z którym mam z którą mam pojedynek. Przez przypadek uleczyłem mojego spaja, czego nie miałem na celu. O, i zabiłem właśnie Rabę, ale Gakor zabił mnie. Mm, niestety. E, pojedynek, stan pojedynku dwa zero. E, przegrywam i to sromotnie. O, i ktoś otrzymał prezent. Eee, dlaczego? Nie wiem. Ktoś losowo otrzymał prezent. Ten... E, ten... Mm, jak on się nazywa? Ten medyk jest naprawdę dobry. Bo... Bo on zadaje duże obrażenia. I jest bardzo fajny. Eee, wyłączyłem topkę, ponieważ najprawdopodobniej zajmuje dużo ekranu. Ja już na tym serwerze trochę gram. Eee, mam status, mam sześćdziesiąt osiem wynik. Trochę mały. Ale jednak jakiś wynik to jest. I tam był chyba mój przeciwnik, z którym mm, mam... Jednak nie.
Który mam pojedynek. Jednak mój przeciwnik, z którym mam pojedynek, e, wleciał mi na głowę. Nie wiem czemu. E, ale w- chciałbym z wami dzisiaj pogadać o życiu. Albowiem e, myślę o tym, że, e, że ogólnie ostatnio było, dużo się działo. Znaczy u mnie w życiu się mało działo. W sumie nic się nie działo. E, leczenie na Orange'u to jest naprawdę coś dobrego. I nie umiem trafić Demomena. Niestety. Przez przypadek trafiałem jakieś inne postacie, ale Demomena już nie potrafię. E, zaraz umrę. Niestety. Czy medyk się sam leczy? Co się dzieje? E, moje pierwsze gry na tym koncie były na tawernie. E, na Minecraft, na, ma na serwerze z Minecraft. Mm. I to były, było więcej gier e, scoutem. W ogóle gram w tę grę na tym koncie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale jeszcze grałem e, tę grę z Team Fortress dwa gdzieś w dwa tysiące czternastym, bo tę grę poznałem od Marcina cztery zero zero siedem e, i przez niego chciałem w to zagrać, ale a potem o niej zapomniałem. Lecz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym poznałem Daliga, który, który przypomniał, jaka ta gra jest fajna i ją pobrałem. No a potem ją znowu odinstalowałem. Ale potem znowu ją od... Ale potem znowu ją odinstalowałem. No i ostatnio znowu wróciłem do Daliga, Dalig znowu wrócił do T F A, to ja też wróciłem do T F A. Czy to nie jest przypadkiem mój przeciwnik? Tak, to był mój przeciwnik. Mm. Zatantował, został zabity przez dwóch heavy. Proszę bardzo. Został zabity przez dwóch heavy. Yy, a ja nie wiem, czy ten odcinek się nagrywa. Nagrywa się pięć minut, już się nagrało. Co ja chciałem zrobić i nie pamiętam, ale pamiętam, że yy, mam dużą głowę. Mm, I tu jest scout, którym raczej mnie zabije, a jednak nie. Mogę strzelać tą kuszą tak, takiej ilości, mogę skakać. Jestem latającym. Yy, i, ż, ż, yy, Medykiem. Musiałem sobie przypomnieć, jak się ta klasa nazywa, bo... Ech, bo zapomniałem. Przez przypadek zabiłem Fedmana. Dlaczego to się stało? Nie wiem. Mm, Ogólnie bardzo lubię T F-a. Nie pamiętam, kim grałem na tamtym koncie, ale wiem, że grałem wtedy... Nie grałem wtedy w ogóle z ludźmi, grałem wtedy tylko na boty. A teraz prawie w ogóle nie gram na boty, tylko właśnie gram z ludźmi. Gram w... Y, to był Gakor. No aha. Dobra, nieważne. Znowu mogę skakać w nieskończoność. Lecimy do niebiosa. Lecimy w niebiosa, moi drodzy, ta szczęka, te okulary, te emocje, moi drodzy, moi drodzy, te emocje, te jakże, e, jakże nie wiem co, ale e, ja latam, spadam właśnie teraz i zaraz umrę. Umarłem, zabił mnie Komwader, czyli inżynier. Proszę bardzo, ależ emocje normalnie. Ja nie wiem, czemu ja to tak komentuję. Może to się komuś spodoba, a może nie. Zabiłem właśnie szpiega. Jeżeli wam się nie podoba mój komentarz, to napiszcie mi, co mogę mówić w takim razie, bo ja to dosłownie nie wiem, ale ja jestem dobry. Właśnie przed chwilą zabiłem latającego yy, żo- żołnierza. Był w powietrzu, a ja go zabiłem kuszą. Właśnie tak. Nie potrafię zabić e, szk- szkał, skauta, który stoi w miejscu i we mnie strzela pistoletem, ale za to latającego żołnierza, który lata. Jest ciągle w ruchu, jest w powietrzu, potrafię zabić. Nie wiem czemu. Ale to się dzieje. I nie wiem, co mówić dalej. Mm. Kiedyś już nagrywałem T F, ale to było za czasów, kiedy ten gracz mnie pokonuje. Kiedyś nagrywałem T F, ale to było za czasów, za czasów, za czasów, za czasów. Cholera wie. Kiedy... E...
Nie wiem kiedy, już zapomniałem. Za... Aha, to było jeszcze kiedy nie, od... nie, nie odinstalowałem mojego konta na YouTubie. Kiedy nie usunąłem filmu z mojego konta na YouTubie, znowu zabił mnie ten żołnierz. Nie rozumiem, jak to się dzieje, dlaczego to się dzieje. Ten, e, ten, jakże to delikatny żołnierz został zabity przez Pyro, znaczy Pyro został zabity przeze mnie, czyli przez medyka. Nie mogę przejść przez lustro, no way. E, ale mogę zabić tego, e, jakże to mm, niebezpiecznego mm, e, snajpera. Ja już naprawdę nie wiem, co mówić. Zabiłem R Z-a znowu, ale tego żołnierza tamtego nie potrafię zabić. Zabiłem kolejną postać. No i zabiłem znowu tego samego żołnierza, no way! No ale ten żołnierz cały czas mnie zabija, a ja zabijam innych żołnierzy. Dlaczego to się dzieje? Nie mam zielonego pojęcia. Eee, mam osiemdziesiąt pięć, nie żyję. Mam osiemdziesiąt pięć, e, wynik osiemdziesiąt pięć i latający Demoman. Nie, nie, tym razem mnie nie zabijesz. Jestem... Mam szczęście. Ale nie do tego żołnierza akurat. No, gdzie? Nie zabijesz mnie. A jednak mnie zabił. Już dziesiąty raz. Ja go ani razu nie zabiłem. To jest naprawdę, naprawdę słaby wynik, bo ja go nie, nie, nie umiem zobaczyć go, a on, on do mnie przylatuje i mnie zabija. Ja się teraz będę obkręcał, żeby go zabić. O, i go strzeliłem. Nie strzeliłem go, strzeliłem kogoś innego. Dlaczego to się dzieje? Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego oni się wysadzili w dwójkę. Była akcja jakże ciekawa. Nie zabijesz mnie, jednak mnie zabiłeś.
Już nie wiem, co robić. Nie wiem, co mówić, znaczy, bo robić mogę grać, ale co mówić, a mówienie tutaj w tym... E, mówienie tutaj jest najważniejsze, bo jakbym nic nie mówił, to byście się znudzili, a ja muszę mówić cały czas. Inaczej się znudzi, znudzicie, jak już mówiłem. O, widzę cię, ty buraku. Jeden. Zabiję cię teraz. Teraz cię zabiję. Nie zabiłem go, zabiłem X P piętnaście. Ale ja nie wierzę. Dobra, pa, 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 pa. To był fajny odcinek, dzięki, że byliście.